Szanowni Państwo, pokazywałem Wam wcześniej, w poprzednim odcinku, że na ten dystans, którego nie za bardzo potrafię trafić ze strzelby, potrafię trafić z rewolweru, z broni krótkiej i wszystkie 6 strzałów wchodziło w komorę. I tak sobie pomyślałem, tu jest 6 kul kaliber 44, 45 i tam trochę prochu pod każdą. Gdyby to wszystko naraz nasypać na jeden strzał do takiej strzelby, co się stanie?
Dawaj, całą lożę szyderców ustaw. Teraz będą się wstydzić z Majka, że ani razu nie trafił. Szmotne kurczaki.
Dobra, spokój tam. Do latających kurczaków nie udało nam się trafić, ale kurczaki muszą kiedyś wylądować.
Znaczy mnie się nie udało trafić.
Tak. Tak. Gibbs. Ale kurczaki muszą kiedyś wylądować. I wystarczająco cierpliwy myśliwy zawsze będzie dopnie swego. Może nie ruszaj go, bo odpadnie.
Przyjął. One tu krążyły, krążyły. I to jest miejsce, gdzie lądują.
A zobacz, jakie one są pancerne są.
Ja o tym wiedziałem.
Ty, ale ile mają czarnych kulek w sobie.
Ale nie przebijają się te kulki na wylot. Ja myślę, że ty mogłeś je trafiać w locie, bo one miały takie punktowe odbarwienia.
Nie. No aż tak by właśnie to wyglądało, ale 70 gramów prochu, no.
Weź odwróć. O tu widzisz takie odbarwienie miały.
No. Tak, tu ma takie odbarwienie z poprzedniego strzelania. Czołem, witamy w Starym Wspaniałym Świecie w kolejnym odcinku z naszym Gibbsem. Straszną długą rurą, lufą, Gibbsem. We wstępie do odcinka widzieliście, jak strzeliliśmy do latających kurczaków, a potem do siedzących kurczaków. No. Ale dzisiaj o tym nie będzie. W pierwszym odcinku strzelaliśmy drobnym śrutem i pokazywaliśmy wam, że można zastrzelić na przykład oranżadę z 50 metrów albo papierowy talerzyk z 70 metrów można zabić drobnym śrutem z takiej strzelby. W następnym, kolejnym odcinku pokazywaliśmy wam strzelanie strasznymi, ciężkimi slagami, takimi pociskami jednolitymi, którymi można polować na niedźwiedzie i jelenie. A dzisiaj pokażemy wam coś pomiędzy jednym i drugim. Jak się kiedyś polowało, kiedyś, bo się już od tego trochę odchodzi, na grubą zwierzynę, na dużą zwierzynę, ale śrutem, grubym, czyli nie jednym pociskiem, ale wiązką grubego śrutu, dzięki któremu mamy trochę większe pole rażenia. Drodzy Państwo, zobaczcie, ja tu mam kulki, to są kulki do 32. Te kulki mają średnicę 3,23, Do karabinu czarnoprochowego kalibru 32. I jedna taka kulka, jak wejdzie w odpowiednie miejsce, jak trafi na komorę albo trafi w układ nerwowy, to ona też zabije. No. I z karabinu 32 strzela się jedną taką kulką. A do naszej dzisiejszej strzelby nabijemy tyle. Nie wiem, ile to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. To dla równego rachunku niech będzie 12. I strzelimy tak, jak żeśmy poprzednim razem strzelali, na 30 metrów. Ustawimy ten sam papierowy talerzyk, który jest naszym wzornikiem komory jelenia wirginijskiego w Ameryce, w Górach Skalistych. I zobaczymy, czy jeden strzał trafi na komorę. Przekonajmy się. Gibbs. Tu mamy naszą miarkę do drobnego śrutu, a zobaczymy, jak ona się ma do naszych kulek. O, idealnie. To jest 12 kulek, czyli idealnie się... One, widzicie? W warstwie po 3 się układają w naszej lufie. Nasypiemy tyle prochu, ile tu się mieści do tej miarki i te kule wsypiemy. W poprzednim filmie pokazywaliśmy wam te slagi potworne, które tak naprawdę Amerykanie powiedzieliby, że to jest overkill, czyli przesada, bo ten slug o kalibrze 12, w wagomiarze 12 to jest straszny pocisk. To jest kaliber jakieś 72 setne cala. Nie wiem, na niedźwiedzia może, albo na jakąś niebezpieczną zwierzynę. Jeżeli polujemy gdzieś, gdzie to można robić na jelenia, to taka nawet jedna kulka kalibru 32, jeżeli wejdzie na komorę, to ona załatwi sprawę. To jest, moi drodzy.
Czy ty możesz mi powiedzieć, co ty masz w głowie? Co tu się dzieje?
Gips.
To jest, moi drodzy, nasz jelonek.
Co tu się dzieje?
To jest... Cicho! To jest, moi drodzy, nasz jelonek i to jest jego komora. Tak zupełnie mówiąc szczerze, to Amerykanie używają takich papierowych talerzyków, żeby sobie symulować wymiar komory. Zobaczymy, co się stanie, jak strzelę z 30 metrów z naszego śrutu. Dzień dobry! No słabo, słabo, powiem wam słabo. A czy tak, jedno weszło na komorę i ten jeleń już pewnie byłby zaorany. Ale myślałem, że będzie lepsze skupienie. Bo jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
6. To jest powód, dla którego się odchodzi od loftki przy polowaniach, bo nie mamy pełnej kontroli, gdzie to leci, tylko to leci taką przypadkową chmurą i może się rzeczywiście tak zdarzyć, że wszystko ominie komorę i nam porani zwierzę, które ucieknie i potem będzie płakało bardzo długo. Ja myślę, że on umarł. Wiecie co, używaliśmy teraz tej miarki, ale ta miarka to jest do drobnego śrutu i to jest kwestia taka, że żeśmy równocześnie dali taką samą objętość prochu i tą wsypaliśmy tu kulę, ale pomiędzy tymi kulami jest dużo pustej przestrzeni w porównaniu z drobnym śrutem, więc tu jest jakby za mało ołowiu względem prochu. Po prostu tu jest za dużo naważka prochu. Damy o wiele mniejszą naważkę, może ten wzór tego śrutu, ta wiązka śrutu się tak nie rozejdzie, tak jak się rozłaziła przed chwilą. Ja teraz zmniejszę na 70 granów tą miarką, bo tamta to ma jakieś 95, czyli tu będzie prawie o 1/4 mniej, albo więcej, ponad 1/4 mniej. Te korki są do dwunastki, one dobrze tu pasują, ale one są bardzo ciasno pasowane. Potrzeba jest sporo siły, żeby je przecisnąć przez lufę. I 12 kulek. Ten gips się charakteryzuje tym, że nie ma, jak widzicie, podczepianego pobojczyka. Pobojczyk trzeba sobie nosić osobno, ale w zestawie jest taki składane cudo z dużym jagiem do dwunastki, żeby nam się te kartoniki nie przekrzywiały. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmniejszenie naważki trochę nam poprawiło sytuację, ale jeszcze nie tak bardzo. No dobra, moi drodzy, to jeszcze coś popróbujemy. To też się liczy jako trafienie. Tu jest nadgryziona nasza komora, czyli mam raz, dwa, trzy w komorze. Za blisko, nie będzie ostrości. Teraz, moi drodzy, spróbujemy z koszyczkiem. Zobaczymy, ile kulek nam do niego wejdzie. 5, 6. O, tylko 6? Tak, wchodzi tylko 6, to jeszcze drugie 6 nasypię na górę. I będą 3 w koszyczku i 3 poza koszyczkiem.
Tu jest jedno, nie, tu jest jedno w ucho, a reszta w ogóle w nic nie trafiła. No rzeczywiście to do góry idzie, to ja przyceluję w takim razie mu tu w buty. Jest dokładnie, proszę Państwa, to, o czym mówiłem, dlaczego się odchodzi od loftki. Przycelowałem mu teraz niżej w buty i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć kulek weszło w cel. Wszędzie naokoło ominęły wszystkie
Ważne narządy.
ważne narządy. No, to może być też tak, że on strzela obwarzankiem, że on się rozłazi nam się ten wzór i strzela obwarzankiem, jest w środku dziura, czyli najgorzej jak może być. To jeszcze spróbujemy, tylko trzeba nowego muminka narysować. Jakiś taki dziwny odgłos był, co?
No, takie tr, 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 tr.
No i zobaczcie, moi mili, dosypałem więcej kulek i to wcale nie powoduje, że więcej kulek wchodzi w cel. Jedna rzeczywiście weszła na komorę, druga tutaj, trzecia tutaj, czwarta tutaj, piąta tutaj.
Nie, ta była.
Ta była?
Aha.
To tu dwie weszły, tu trzecia.
No.
To ja mam myśl. Mam myśl. Szanowni Państwo, pokazywałem wam wcześniej, w poprzednim odcinku, że na ten dystans, którego nie za bardzo potrafię trafić ze strzelby, potrafię trafić z rewolweru, z broni krótkiej i wszystkie 6 strzałów wchodziło w komorę. I tak sobie pomyślałem, tu jest 6 kul kaliber 44, 45 i tam trochę prochu pod każdą. Gdyby to wszystko naraz nasypać na jeden strzał do takiej strzelby, co się stanie? No dobra, możemy sobie wyobrazić sytuację, w której z naszego Remingtona strzelamy z Wezuwitu i sypiemy na przykład ile? 20 granów prochu pod każdą kulę razy 6 to będzie 120 granów Wezuwitu i 6 kul 45. 4, 5, 1 na przykład damy. 120 granów Wezuwitu. To mamy taki trochę grubszy Wezuwit, bo jest odsiany. On nadal jest dosyć miałki, bo to jest do broni krótkiej. Więc będziemy mieli kopnięcie. Będzie złe kopnięcie, powiem wam. Będzie zły dotyk Wezuwitu. 120 granów. Koreczek. I 6 kul. 4, 5, 1. Takich! He. Dla porównania, takimi przed chwilą strzelaliśmy. Było 12 tych małych, a teraz będzie 6 tych dużych.
Zmniejszymy trochę dystans, bo te kule mogą się nam tak rozlecieć, że żadna nie trafi w tarczę, więc byłaby nuda. Zmniejszymy dystans i strzelimy sobie tak z 20 metrów. Oj, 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 oj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. <laughs> To jeszcze to powtórzymy. Z 30 zobaczymy. Ale teraz Mike będzie strzelał, bo mi bark odpadł. No powiem ci, że tego naszego jelenia to żeś załatwił. Załatwił na amen. No ja ostrzegałem Majka, że ten jeleń był Hitlerem. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Udało ci się, przeżyłeś.
Na szczęście.
Przeżyłeś. I to jest ciekawe, bo nam się lepiej, o wiele lepiej układa nasza wiązka śrutu, to trudno śrutem nazywać, to jest 6 kul do rewolweru, kaliber 44. To jest nauka z tego filmu, żeby wziąć, że to jak się układa ta wiązka, to zależy ile nasypiemy prochu, jakie kule damy, ile tych kul, pomiędzy nimi jakie przybitki. To jest zabawa z tym. Więc jeżeli nam na początku rozwalało ten cały śrut po tarczy, tą grubą loftkę, to nie znaczy, że coś jest z bronią nie tak. To znaczy, że trzeba sobie dobrać dokładne parametry. I można walić jak Remington, tylko że 6 na raz i każda z tych kul to ona nie leci jak z Remingtona, bo z Remingtona mamy 8-calową lufę, a tu mamy 33-calową lufę.
No do tego wintowaną, więc każda kulka jest stabilizowana.
Ona jest, no po co ci stabilizowana, jak wszystkie tutaj wchodzą w patelnię. <laughs> Tylko one mają dużo większą energię. Każda z tych kul ma dużo większą energię niż pojedyncza z Remingtona.
A propos patelni. Jeden na pewno. Ten. Nie, drugi też.
Drugi też, dwa weszły.
Czyli dwa weszły. Przeżył.
To teraz musisz z dwa razy mniejszej odległości.
Dobra. No teraz to zamiotek.
Raz, dwa, trzy, cztery, to już taka wiącha leci. Wiącha piącha taka.
Nie chciałbym z tego oberwać.
Na bliskim dystansie już mamy wiącha piącha. O kurde.
Dostał wudo.
Będzie mógł tylko latać.
Nie, to się zagoi.
Pokaż. Przestał działać.
Zrób mu sztuczne oddychanie.
Proszę Państwa, prowadzimy kursy na prowadzącego strzelanie.
Udało się.